Witam wszystkich serdecznie na kolejnych polecanych w tym miesiącu. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale nagrywam już trzeci raz ten odcinek, bo wiecznie coś sobie nie włączę, wy-, nie wyłączę albo coś sobie źle ustawię. Więc zaczynam ten odcinek nagrywać trzeci raz, więc dajcie mi tutaj jakiegoś lajka za to, że w dalszym ciągu nie walnąłem tym wszystkim, nie rzuciłem tego wszystkiego, tylko dalej nagrywam. Okej, nie będę wiele przedłużał, zaczynamy zestawy z Komputronika na ten miesiąc. Okej, co my mamy? Pierwszy zestaw to bardzo podstawowa jednostka, raczej do pracy biurowej, ewentualnie do grania w gry raczej e-sportowe, jeżeli już będziemy chcieli bardzo mocno grać w gry, no, bardziej wymagające. Okej, może damy radę, natomiast maksymalna rozdzielczość moim zdaniem to siedemset dwadzieścia p, na więcej nie liczmy. Bardzo podstawowa jednostka z płytą główną M S I A pięćset dwadzieścia A Pro, pamięci RAM szesnaście gigabajtów i jeżeli byśmy faktycznie chcieli grać, a nie tylko bawić się w programach, to dołóżmy tutaj do trzech tysięcy sześciuset megaherców, zasilacz Elementum E dwa pięćset pięćdziesiąt watów i procesor to Ryzen pięć cztery tysiące sześćset G. Ok, dwa tysiące sześćset złotych, czyli już zestaw do grania spokojnego Full H D. Płyta pozostała ta sama co w poprzednim zestawie, RAM pozostał ten sam co w poprzednim zestawie, nośnik danych pozostał ten sam co w poprzednim zestawie, zasilacz również i obudowa różnie. Mamy tutaj Ryzena trzy tysiące sześćset chłodzonego Spartanem piątką oraz Radeona R X sześć tysięcy sześćset. Fajna karcioszka do tysiąc osiemdziesiąt p. Że będziemy chcieli w przyszłości upgrade'ować na nieco wydajniejszą kartę graficzną, powiedzmy to R T X czterdzieści sześćdziesiąt trzy, R X siedem tysięcy sześćset, to polecałbym jednak zmienić tutaj tą płytę główną na B pięćset pięćdziesiąt, żeby obsługiwała ona P C I Express cztery kropka zero. trzy tysiące sześćset złotych. I tak, pamięć pozostała ta sama, nośnik ten sam, obudowa ta sama, chłodzenie pozostało to samo, zmieniła się karta graficzna, bo mamy tutaj R X-a sześć tysięcy siedemset dziesięciogigabajtowego, karta, która jest w cenie tysiąc pięćset jedenaście złotych w Komputroniku. Nie jest ona może najtańsza, ponieważ w innych sklepach była nieco tańsza, trochę mnie to zawiodło niestety, ale w dalszym ciągu moim zdaniem będzie oferowała w tej cenie lepszą wydajność niż powiedzmy taki R T X czterdzieści sześćdziesiąt. No tu mamy dziesięć gigabajtów V RAMu, czyli jest bardziej przyszłościowo. Więc wybór należy do Was, możecie wybrać w podobnych pieniądzach albo R T X czterdzieści sześćdziesiąt, albo właśnie tą kartę i oczywiście no R T X czterdzieści sześćdziesiąt będzie miał te wszystkie nowe feature'y typu Frame Generator, chociaż A M D już też wypuściło swój Frame Generator, więc, y, no, zobaczymy, jak będzie wyglądała w przyszłości ta walka pod względem tytułów, które będą, y, właśnie miały zaimplementowane te technologie. Ryzen pięć sześćset też spokojnie sobie z tą kartą graficzną poradzi, tu nie będzie naszego problemu. Gigabyte B pięćset pięćdziesiąt poradzi sobie spokojnie z tym Ryzenem pięć pięć tysięcy sześćset, no i oczywiście zasilacz sześćset watowy Vero L pięć. Zestaw za cztery tysiące złotych i mamy tutaj zmiany w postaci Radeona R X-a, tym razem już nie sześć tysięcy siedemset zwykłego bez X T, tylko sześć tysięcy siedemset z X T, czyli dwunastogigabajtową kartę, kartę, która będzie jeszcze wydajniejsza niż ta w poprzednim zestawie, a ona jest tylko sto pięćdziesiąt złotych droższa akurat, więc myślę, że się opłaci dopłacić, nawet gdybyśmy chcieli po prostu tam zamienić, e, w tamtym zestawie na tą kartę i dopłacić te sto pięćdziesiąt złotych, to też się będzie to bardzo opłacało. Procesor pozostał ten sam, chłodzenie to samo procesora, zasilacz ten sam, obudowa się zmieniła na Venom dwieście A R G B. Ok, kolejny zestawik za cztery i pół tysiąca złotych tym razem, karta graficzna pozostała ta sama, chłodzenie nieco jest lepsze niż było w tamtym zestawie, obudowa też jest większa niż w tamtym zestawie, ze względu na to, żeby miała lepsze chłodzenie, zasilacz też jest mocniejszy niż w tamtym zestawie, ponieważ siedemset watowy, a to wszystko dlatego, że mamy tutaj Ryzena siedem pięć tysięcy siedemset. Teoretycznie do grania to on nie sprawi nam wielkiej różnicy, natomiast jeżeli będziemy chcieli sobie też jakoś tam popracować, to na pewno Ryzen pięć siedemset powinien się lepiej sprawować niż Ryzen pięć tysięcy sześćset. Płyta główna Gigabyte B pięćset pięćdziesiąt Gaming, Gaming X V dwa, komputer za pięć tysięcy złotych i pierwszy Intel i od razu wchodzimy tutaj na trzynaście tysięcy pięćset, czyli już dość naprawdę wydajną jednostkę od Intela, co kosztującą tysiąc dwieście złotych. Zasilacz jest tutaj sześćset watowy, ok, teoretycznie powinien być tutaj siedemset watowy, więc jeżeli się boicie, to dajcie sobie siedemset watowy zasilacz. Według wszystkich kalkulatorów, których liczyłem, cała ta konfiguracja będzie pobierała około, nie chcę skłamać, czterysta chyba siedemdziesiąt, czterysta osiemdziesiąt watów, więc myślę, że spokojnie powinien sobie poradzić ten zasilacz, który jest nawet z tą konfiguracją. Jeżeli się jednak boicie, dołóżcie do siedemset watowego zasilacza, to będzie koszt około pięćdziesiąt złotych, myślę, że do Vero siedemset watowego. Płyta główna Asus Prime B siedemset sześćdziesiąt A, razem już z Wi-Fi tym razem. Karta już pozostała ta sama, chłodzenie Fortis pięć Dual Fan, żeby schłodził tą i piąteczkę. I e, obudowa Regnum czterysta R. Komputer za pięć tysięcy sześćset złotych, który wygląda bardzo podobnie jak poprzedni komputerek. Mamy tutaj e, różnicę tylko taką, że mamy tutaj R X siedem tysięcy siedemset X T i jeżeli, tak jak mówiłem, boicie się o ten zasilacz, to też radzę sobie dołożyć do siedemset watowego, natomiast powinien on wystarczyć. Może nie będzie z zapasem już, ale powinien sobie wystarczyć. I tutaj tak naprawdę dwie jedyne zmiany, jakie są, to jest zasilacz, bo jest siedemset watów w porównaniu do sześćset w poprzednim zestawie i mamy R X siedem tysięcy osiemset. Następny zestaw mamy już oparty na platformie A M D ponownie. I mamy od razu Ryzena siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D, również z R X-em siedem tysięcy osiemset, czyli tym samym co przy zestawie. Obudowa Signum trzysta Core, mniejsza niż w tamtym zestawie, ze względu na to, żeby troszeczkę oszczędzić na cenie. Jeżeli będziecie chcieli większą budowę, to jak najbardziej polecam wziąć tamtą budowę, co jest w tamtym zestawie. Będzie na pewno przewiewniejsza, będzie lepsza. Natomiast mamy tutaj chłodzenie Navisa F dwieście czterdzieści. Tak jak mówiłem, w zestawach z Moreli teoretycznie chłodzenie powietrzne powinno sobie poradzić, jednak bezpieczniejszym moim zdaniem rozwiązaniem jest chłodzenie wodne, a tamte zestawy po prostu z Morele troszeczkę zrobić, żeby z ciekawości podyskutować z wami na temat tego, czy uważacie, że chłodzenie powietrzne wystarczy do Ryzena siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D. Kolejny zestaw, tym razem kwota osiem tysięcy trzysta złotych i mamy tutaj w dalszym ciągu siedemset watowy zasilacz i ta cała konfiguracja, pomimo tego, że ma trzydzieści dwa gigabajty ramu, ma Ryzena siedem siedem tysięcy osiemset, Ma chłodzenie wodne F dwieście czterdzieści, R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Z moich obliczeń wychodziło, że pobiera i tak poniżej sześciuset watów i to sporo, bo około pięćset pięćdziesiąt watów to jest takie maksymalne, co może pobrać moim zdaniem. Cały czas mamy za-, zapas niby sto pięćdziesiąt watów, więc zasilacz nie będzie chodził na sto procent, nawet po pełnym, przy pełnym obciążeniu, więc na spokojnie nawet ten siedemset watowy zasilacz powinien wystarczyć do tego zestawu i on kosztuje właśnie osiem tysięcy dwieście pięćdziesiąt siedem złotych z R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti. Kolejny zestawik dziewięć tysięcy złotych. I mamy tutaj zmianę tak naprawdę kolejnej karty graficznej. Mamy tutaj R X siedem tysięcy dziewięćset X T oraz chłodzenie wodne, żeby było lepsze troszeczkę, żeby się lepiej chłodził ten Ryzen siedem tysięcy osiemset. Mamy Navisa F trzysta sześćdziesiąt oraz obudowę A R X pięćset A R G B, żeby też ładnie nam świeciła. I w dalszym ciągu pozostaje ten sam zasilacz i też spokojnie wystarcza. Tam cały czas mówię, to wszystko oscyluje, czy R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti, czy ta karta. No, pobór, o, pobór prądu powinien oscylować w granicach powiedzmy tu pięćset pięćdziesiąt, pięciuset, maksymalnie siedemdziesięciu watów, więc ten siedemset watowy zasilacz wystarczy. Oczywiście, jeżeli się boicie, możecie dołożyć do mocniejszego zasilacza, nic nie stoi na przeszkodzie. Ostatni zestaw i tutaj mamy tak naprawdę też kilka zmian. Pozostał procesor ten sam, dysk ten sam, ale to tak naprawdę dysk po to został ten sam, bo jest w miarę fajny ten dysk, w miarę sobie radzi, ale jeżeli chcecie coś szybszego, pracujecie na komputerze, a nie tylko gracie, no to okej, fajnie, można było sobie zamontować dysk na P C I Express cztery kropka zero. W dalszym ciągu ten dysk jest jak najbardziej ok, ma w miarę fajne prędkości, fajnie sobie działa. Oczywiście do komputera za dziesięć tysięcy złotych troszkę głupio już wygląda taki dysk. Jeżeli wam nie zależy mocno na tych dwóch sekundach, że się wam gra szybciej uruchomi, czy trzech sekundach, no to nie wiem, czy jest to przepłacać kolejne tam dwieście złotych. Ciężko mi określić, więc wy zadecydujcie, co wolicie sobie zrobić z tym. Cały czas pozostajemy na Ryzenie siedem siedem tysięcy osiemset X trzy D i mamy tutaj R X siedem tysięcy dziewięćset X T X, czyli najmocniejszą kartę graficzną od A M D. I mamy tutaj zasilacz Be Quiet Pure Power. Oj, wkradł mi się błąd, bo ja chciałem tutaj dać osiemset pięćdziesiąt watowy, chyba musiałem popełnić czeski błąd, bo dałem sześćset pięćdziesiąt watowy. No nic. Już w koszyku, który będzie podlinkowany w filmie, będzie już poprawny zasilacz. Przepraszam, mój błąd, więc pewnie będzie około pięćdziesiąt do stu złotych, może sto pięćdziesiąt złotych więcej ten zestaw kosztował, więc przepraszam was bardzo. Natomiast musiałem się wkraść po prostu jakiś czeski błąd. No nic, niestety. Ok, w każdym razie tu będzie osiemset pięćdziesiąt watowy zasilacz. Coś takiego prób-, spróbuję, e, poszukać. Ok, mamy, co mamy dalej? Endorfy A R X siedemset, czyli największa, najfajniejsza, najbardziej rozbudowana obudowa od Endorfy z całym podświetleniem oraz mamy Navisa F trzysta sześćdziesiąt A R G B z podświetleniem, żeby wszystko pasowało razem z obudową. Płyta główna, którą tu mamy, to jest M S I Pro B sześćset pięćdziesiąt M A Wi-Fi, G-Skill Trident Z trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy megaherców w opóźnieniach C L czterdzieści. Niestety są to dość spore opóźnienia, mogło, można było dać te same, co były bodajże w pierwszym zestawie z A M D na A M pięć, czyli tam były bodajże Patrioty i one kosztowały raz, że taniej, bo były za pięćset złotych zamiast pięćset osiemdziesiąt dziewięć, a miały podobne taktowania z tym, że opóźnienia trzydzieści sześć, więc nawet bym podmienił na tamte tutaj kości pamięci RAM. Myślę, że w tym materiale to było tyle. Przepraszam za pomyłkę z tym zasilaczem. Nie wiem, czego tak wyszło. Bardzo to niechcący mi wyszło. Niestety czasem się takie błędy zdarzają, nawet najlepszym, więc dobrze, że zwróciłem uwagę po prostu robiąc ten materiał, nagrywając go, że jest tam jakiś błąd. No i na pewno to podmienię, tak jak mówię w linku, powinien być poprawny zasilacz, więc przepraszam Was bardzo za to. W każdym razie powiedzcie, co sądzicie o tych zestawach i porównajcie je z zestawami z Moreli, które przygotowałem parę dni temu tak naprawdę. Dajcie znać, co na ten temat sądzicie, na temat jednych i drugiego zestawów, czy wolicie te, czy wolicie tamte zestawy, które według Was są lepiej dopasowane, które są lepiej zbilansowane, które są dla Was ciekawsze. Nie pozostaje mi się już nic innego, jak tylko pięknie z Wami pożegnać. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!